Cześć, w dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak drukować łożyska na drukarce trzy D, aby pracowały one swobodnie. Zapraszam. Zanim zaczniemy, postaram się odpowiedzieć na pytanie, po co drukować łożyska, jak możemy kupić takie metalowe łożysko w sklepie albo zamówić na AliExpress za jakieś grosze. No już Wam odpowiadam na to pytanie. Po pierwsze, nie będziemy czekać na przesyłkę. Po drugie, możemy sobie wydrukować nieskończoną ilość w zasadzie. Koszt wydruku takiego jednego łożyska, na przykład tego większego, to jest około czterdziestu do pięćdziesięciu groszy jednego, także jest bardzo mało. Zwykle takie jedno łożysko, no to pewnie gdzieś koszt około plus minus dwa złote, w zależności od tego, skąd zamawiamy i ile sztuk. Łożyska drukowane oczywiście są mniej wytrzymałe niż metalowe, to wiadomo, natomiast przy takich prostych projektach, gdzie to łożysko będzie pracowało dosyć wolno, sprawdzą się jak najbardziej. Na przykład jeżeli mamy taką rolkę, na które, która ma się obracać za pomocą takiego łożyska, rolka filamentu obraca się bardzo wolno, także to łożysko jak najbardziej się sprawdzi. Kolejny plus takiego drukowanego łożyska jest taki, że na przykład robicie jakiś projekt, duży, mały, nieistotny, ale zabrakło Wam jednej czy dwóch sztuk. No to chyba lepiej jest wydrukować takie łożysko, niż lecieć do sklepu, a niektórzy może nawet nie mają takiego sklepu w pobliżu, albo czekać na jedno łożysko dwa tygodnie, aż przesyłka dotrze. To łożysko sześćset osiem jest bardzo stare, ono też, zobaczcie, chodzi swobodnie, natomiast ja je drukowałem już jakiś rok temu i to jeszcze na starym Enderze trzy V trzy S E i to łożysko działa do dzisiaj. Ja je zdjąłem właśnie z rolki, na której filament się obraca, to łożysko działa. Także te łożyska się jak najbardziej sprawdzają, natomiast żeby one Wam działały jak najdłużej, jak najpłynniej, no to polecam stosować smar. To jest akurat smar teflonowy, używam tego do konserwacji drukarek, dokładnie do śrub trapezowych. Bierzemy sobie taki smar i po prostu o tutaj pomiędzy te kulki wciskamy sobie smar i rozprowadzamy to. Metalowe łożysko sprawdzi się na pewno lepiej w projektach takich jak to. Tutaj mamy akurat przewijarkę do filamentu, którą wydrukowałem już dawno temu. Zastosowałem metalowe łożyska. Ta przewijarka pracuje z bardzo dużą prędkością. Ją się podłącza do wkrętarki, dlatego te łożyska są bardzo obciążone. Natomiast i w tym projekcie widziałem, że ludzie drukują łożyska. Pamiętajcie, że zawsze jeżeli takie drukowane łożysko Wam wysiądzie, zepsuje się, wsiadacie do drukarki, drukujecie, chwila, dziesięć piętnaście minut w zależności od drukarki i macie nowe łożysko. Natomiast takie drukowane łożyska mają jedną zasadniczą wadę, a mianowicie są stosunkowo trudne do wydrukowania. I co mam na myśli mówiąc trudne? Pierwsza rzecz, musicie mieć dobrze skalibrowaną drukarkę, bez tego jest ani rusz, ponieważ to musi być bardzo precyzyjne, wszystko jest ruchome, drukowane w jednym elemencie, także drukarka musi być dobrze skalibrowana. Oraz musicie zastosować pewne ustawienia, które za chwilę Wam pokażę. Omawianie ustawień zrobimy na przykładzie drukarki Bambu A jeden Combo na slicerze orcaslicer.
Także pierwsza rzecz. W jakości musimy ustawić pozycję szwu na losową. W strukturze gęstość wypełnienia ustawiamy na sto procent. W zakładce prędkość ustawiamy wszystko na sześćdziesiąt milimetrów na sekundę. To znaczy te prędkości możecie generalnie testować. Ja tak już na starej drukarce zawsze drukowałem łożyska na sześćdziesięciu milimetrach na sekundę i tak mi zostało. Kolejna kluczowa rzecz. Przypilnujcie, aby podpory były wyłączone. To samo robicie z brimem, czyli z obrzeżem. Też musi być wyłączone. Ustawienie szwu na losowy spowoduje, że nie otworzy nam się jedna linia, która będzie blokowała ruch takiego łożyska. Zobaczcie, tutaj mamy takie pojedyncze kropki, czyli to są szwy. No i tutaj dwa łożyska akurat w tym przypadku drukują się łącznie z przygotowaniem trzydzieści dziewięć minut. Oczywiście ten czas możemy sobie skrócić, testując różne ustawienia. To jest wszystko na Bambu ustawieniach bazowych z tymi delikatnymi zmianami, które pokazywałem. Spróbuj wydrukować własne łożyska i daj znać w komentarzu, jak Ci poszło. Możesz zastosować je w prostych projektach. Link do łożysk, z których ja korzystam, zostawiam w komentarzu pod filmem. Zapraszam do zaobserwowania mojego profilu, jeżeli chcesz zobaczyć w przyszłości jakieś ciekawe projekty, porady oraz ulepszenia drukarek. Pozdrawiam.